Dzień dobry. Koniec listopada to u nas jak zwykle moment publikacji wyników za trzeci kwartał. Przy tej okazji zapraszam na podsumowanie ostatnich miesięcy w CD PROJEKT. Zacznę od podzielenia się z Wami ważnym update'em sprzedażowym. Gracze kupili już ponad 35 milionów egzemplarzy Cyberpunka. To wynik lepszy niż osiągnął Wiedźmin 3 w tym samym czasie od premiery. Cyberpunk to obecnie główne źródło naszych przychodów i stale poszerzamy jego dostępność. Dlatego też po czerwcowej premierze gry w wersji Ultimate Edition na Nintendo Switch 2, w lipcu trafiła ona na urządzenia Mac z procesorami Apple Silicon. Również w lipcu Cyberpunk zasilił katalog PlayStation Plus. Podstawowa edycja gry jest dostępna dla subskrybentów w wersji Extra i Premium. W efekcie tego ruchu do Night City trafili nowi gracze, a dodatkowo wsparł on sprzedaż rozszerzenia Widmo Wolności na konsoli PlayStation. Przechodząc do wyników finansowych. Skonsolidowane przychody w trzecim kwartale wyniosły blisko 350 milionów złotych. To o ponad połowę więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Poza wyższą niż przed rokiem organiczną sprzedażą Cyberpunka i Widma Wolności na dotychczasowych platformach, dodatkowym kontrybutorem były przychody z licencji na dołączenie Cyberpunka do subskrypcji PlayStation Plus i oczywiście przychody ze sprzedaży wersji na Nintendo Switch 2. Zysk netto grupy wyniósł w trzecim kwartale 193 miliony złotych. To blisko 2,5 raza więcej niż w roku ubiegłym i prawie tyle samo, co w 2023 roku, gdy wydaliśmy Widmo Wolności. Od początku roku nasz zysk wyniósł już blisko 350 milionów złotych, czyli o 40% więcej niż w trakcie pierwszych trzech kwartałów ubiegłego roku. Podsumowując, finansowo mamy za sobą bardzo solidny kwartał. A na sam koniec chciałbym dodać, że jesteśmy zaszczyceni, że Wiedźmin 4 został nominowany w kategorii Most Anticipated Game podczas tegorocznych The Game Awards. Ta nominacja, mimo że nie rozpoczęliśmy jeszcze właściwej kampanii marketingowej, pokazuje, jak duże już teraz jest oczekiwanie na czwartą część Wiedźmina. Dziękuję za uwagę i zachęcam Was do śledzenia naszej aktywności, zarówno w mediach społecznościowych, jak i na stronie cdprojekt.com. Do zobaczenia!